Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story, and I need all of you to stop what you're doing and listen.
Cześć wszystkim, witajcie w nowym vlogu. Dziś razem idziemy o tam. Już mamy dość, już jesteśmy zmęczone. Przydałby się jakiś autobus.
Jest jakiś biały dymek na samej górze.
Giniemy dzisiaj.
Dojechaliśmy na jakieś dwa tysiące metrów. Auto zostawiliśmy na parkingu. Jeżeli chodzi o koszt parkingu, no to opłata była dowolna. Zostawiliśmy panu pięć euro. I teraz będziemy wchodzić. Mamy tysiąc trzysta metrów w górę. Zaczynamy wchodzenie. Tutaj jest kolejka, która jedzie do jakiegoś punktu. <laughs> Nie wiem jaką wysokość.
Dwa i pół tysiąca bodajże.
Dwa i pół tysiąca. I kosztuje to trzydzieści pięć euro tam i z powrotem. Ale my zdecydowaliśmy się przejść to pieszo i zajmie nam to półtora godziny. Outfit na dzisiaj, buciki bardzo wygodne, spodnie z Decathlonu, body dry.
Chyba cyckonosza nie masz.
Tego miałeś nie mówić. Let's go! Trzy i pół godziny przed nami pieszej wędrówki. Wchodzimy cały czas. Wydaje mi się, że chyba teraz jest najstromiej, że może później będzie lżej. Dwa kroki do przodu i jeden do tyłu. Bo taki sypki teren. Właśnie przed chwilą minęliśmy Polaków z Gdańska. Musieli jechać autem aż do Katowic, żeby tu dolecieć. O kurczę. Także mamy farta, że jesteśmy z Katowic, bo mamy blisko lotnisko. A teraz taki odcinek dosyć sypki, także się ciężko idzie. A tam w oddali kratery. W ogóle jest tutaj ile? dwieście siedemdziesiąt kraterów? Weszliśmy na jakąś równinę.
Godzina dziesięć. Pić mi się chce strasznie. Tutaj się kończy kolejka i to był najgorszy moment, żeby iść tędy. To był dla mnie najgorszy moment. A tutaj takie maszyny. A odnośnie ciekawostek, temperatura im wyżej, tym jest niższa i od miejsca, gdzie zostawiliśmy samochód, aż do samego szczytu może być nawet piętnaście stopni mniej. Dlatego bardzo ważne jest, żeby mieć jakąś kurtkę, czapkę, rękawiczki, czapunia, stikteka i faktycznie już czuć, że robi się naprawdę chłodno. Godzinę czterdzieści już idziemy. Chyba jeszcze dwie godziny, a ja już czuję, że jest zimno. A krajobraz coraz to bardziej księżycowy. Mam nową technikę, idę tyłem, bo tak przynajmniej mnie pięty nie obdzierają. Jest coraz ciężej. Już mamy dość, już jesteśmy zmęczone. Przydałby się jakiś autobus. O, tam coś jedzie! Leci helikopter. My jesteśmy coraz wyżej, ale droga coraz to gorsza. I w ogóle nie powiedziałam wam, ten autobus, co tam jechał, to sześćdziesiąt euro kosztuje. Razem z kolejką sześćdziesiąt euro, a sama kolejka trzydzieści pięć euro. O, tu paruje! O, już nie. I też jest ciepłe. Kurczę, oni gdzieś poszli, ja nie wiem gdzie. Zostawili nas.
Ostatnie podejście.
Damy radę!
Wszyscy tu. Damy radę!
Już prawie jesteśmy! Zostało nam dosłownie dziesięć minut. Niewiele osób tu weszło. Weszłam! Tutaj wchodziłam po prostu na czworaka. Trzymałam się rękami, mam całe ręce brudne i wchodziłam po prostu na czworaka. Masakra! Dałam radę! Jestem na samej górze! Zobaczcie, jak tutaj wygląda. Jakie kolory! Wow! Mam taką zadyszkę. Weszłam! Wow! Zobaczcie!
Ale jak szłam tutaj na czworaka, to się wystraszyłam, bo dotykałam rękami ziemi, była tak ciepła.
Serio?
Tak, po prostu mówię, kurde, zaraz mi się zaczną palce topić. Myślałam, że nie wejdę. Myślałam, że się poddam tam na dole. Ale dzięki tobie dałam radę.
Ale dałaś radę.
Paruję wszystko. I w ogóle ja myślałam, że to jest tak, że tam patrzymy do środka, a tam taka zupa się gotuje.
Równo jest, nie? Taka ta już.
Lawa. A to jest wszystko zasypane. Matko! O Boże! Szkoda, że tego nie nagrałam. Wybuchło tak nagle teraz. Jezus, jak ja się wystraszyłam, spadamy stąd. Bo takie... Jak ja się wystraszyłam, normalnie myślałam, że jest wybuch.
To znaczy, że już trzeba iść.
Boże. Uciekamy stąd.